Pochwalony Pan Jezus. Dzień dobry. Bardzo serdecznie witam w poniedziałek. Nie, to nie jest tak, że nie mamy grzebać swoich zmarłych rodziców, kiedy oni umrą. To nie jest tak, że mamy wyjść z domu bez pożegnania i powiedzieć, nie mówiąc im, gdzie idziemy. To nie jest też tak, że mamy wszystkich mieć w nosie, bo ja mam misję Jezusową. Absolutnie nie. I tak często jest, że wykorzystujemy Jezusa, Kościół i to, co odkrywamy jako naszą drogę z Nim do tego, żeby zlać ludzi, ale kompletnie nie o to chodzi dzisiaj Jezusowi. Jezusowi chodzi o hierarchię. To znaczy, że ja wiem, co jest moim powołaniem i jakby całe swoje życie dostosowuję do tego. Pan Jezus nie jest kimś, kto nie szanuje rodziców, bo przecież kochał Maryję i troszczył się o nią do końca swojego życia. Nie wiemy, jak wyglądała jego relacja z Józefem, bo nic o tym Ewangelia nie mówi, ale możemy domniemywać, że była dobra, że była normalna, że też pochował Józefa i że był na jego pogrzebie i że po prostu był dla niego synem, dobrym synem. Chodzi o to, żebyśmy byli ludźmi, którzy rzeczywiście, kiedy odczytują jakąś swoją misję, czy to do małżeństwa, czy do jakiegoś zawodu, czy do bycia księdzem, bycia zakonnikiem, to żebyśmy poszli, żebyśmy w nieskończoność nie ociągali się, żebyśmy w nieskończoność nie mnożyli różnych powodów, które mają tą misję odwlec. To jest coś, co ja nazywam sobie taką pseudoodpowiedzialnością, że czasami ludzie odkrywają w sobie pasję, odkrywają w sobie jakąś drogę, jakieś powołanie, jakkolwiek to sobie nazwiemy, ale wymyślają 1 500 000 argumentów, które tak naprawdę co robią? Ukrywają ich strach, ukrywają ich lęk. Ludzie nie żenią się, często chodzą ze sobą całymi latami, bo właśnie w imię odpowiedzialności, pseudoodpowiedzialności muszą jeszcze załatwić miliard rzeczy, które tak naprawdę ładnie wyglądają, no bo mieszkanie, kredyt, praca, nie wiem co tam jeszcze. No i wtedy dopiero ewentualnie postanawiają wyjść za mąż czy się ożenić. Ludzie nie przychodzą od razu do zakonu, kiedy odkrywają powołanie, ale jeszcze robią jedne studia, drugie, trzecie, jeszcze muszą załatwić jakieś relacje, a jeszcze rok, a jeszcze coś, a jeszcze tamto, bo wydaje im się, że będą lepsi. I pewnie, że trzeba odróżnić dojrzewanie, które jest konieczne i potrzebne, od tego, co jest ucieczką. I o to Panu Jezusowi dzisiaj chodzi, żebyśmy nie uciekali w nieskończoność, żebyśmy sobie powiedzieli, że chrześcijaństwo, i nawet nie chodzi o takie wielkie rzeczy jak powołanie życiowe, ale nasze codzienne wybory, że nie wiem, pójdę na modlitwę, pójdę do kogoś, żeby z nim pogadać, żeby mu pomóc, podejmę swoje dzisiejsze obowiązki, nie odwlekali tego w nieskończoność, wymawiając się jakimiś pseudoargumentami.
Jeszcze raz mówię, Jezusowi nie chodzi o to, żebyśmy nie szanowali bliskich, nie uprawiali im pogrzebu, ale żebyśmy wiedzieli, co jest hierarchią wartości, że najważniejsze jest Królestwo Boże. Sorry, moi koledzy księża, ale znowu wam się oberwie po wczorajszym znowu. Kiedy ogłaszano kilka dni temu wyniki referendum w Wielkiej Brytanii, to ja wiem, że jakby to jest sprawa, która dotyka każdego, kto myśli, każdego, kto jakby ma jakiś pogląd polityczny, ma jakąś wizję świata w ogóle, również w kwestii polityki, ale tyle, tak dużo i tak bardzo szczegółowych tekstów na temat Brexitu, które widziałem u księży, to aż było zatrważające, że ci sami ludzie tak słabo albo tak rzadko głoszą Ewangelię, czyli to, co najważniejsze w naszym życiu, a tak bardzo potrafią zajmować się polityką. Jeszcze raz mówię, polityką trzeba się zajmować, bo to jest bardzo ważna dziedzina. Nie jesteśmy oderwanymi ufolutkami na tej ziemi, ale wydaje mi się, to jest moje bardzo osobiste odczucie, że więcej powinniśmy ładować pary w to, siły w to, żebyśmy głosili Ewangelię, żebyśmy głosili właśnie na przede wszystkim Jezusa. Bo może to się tak wydawać, że tak dużo tego jest w świecie i w sieci, ale tak naprawdę nie ma tego dużo, tego jest zawsze za mało. Dobrego słowa, słowa o dobrym Bogu, o Bożej miłości nigdy za dużo. Musimy to robić nieustannie. Zostawmy te wszystkie rzeczy, które nie są związane z ewangelizacją, innym ludziom. Oni się znają. Ja wiem, że mamy też emocje, też przeżywamy różne rzeczy i czasami wydaje się, że trzeba, żebyśmy się odezwali. I tak, ale żebyśmy zachowali proporcje, żebyśmy wiedzieli, że najpierw jest głoszenie Królestwa Bożego, bo my nie głosimy wizji świata, która jest oparta właśnie na jakichś wartościach, tylko głosimy Królestwo Boże, to jest kompletnie coś innego. I o tym mamy mówić ludziom. Po to mamy święcenia, po to mamy misję, którą dostaliśmy od biskupa, żebyśmy głosili Ewangelię, żebyśmy Ewangelię głosili. Nie system polityczny, ale żebyśmy mówili o Jezusie. Ludzie dzisiaj bardzo potrzebują głoszenia o Jezusie. Nie chodzi o dewocję, nie chodzi o straszenie ludzi piekłem, czy obiecywanie im nieba, jak będą grzeczni, ale chodzi o to, żebyśmy pokazali im Emanuela, to znaczy Boga, który jest z nami tutaj, w tej przestrzeni, w przestrzeni życiowej, w której jesteśmy, również w jakiejś tam przestrzeni politycznej, w której przecież jesteśmy bardzo mocno zanurzeni. Ale zostawmy to, co jest grzebaniem umarłych tak naprawdę, ich umarłym, a zacznijmy głosić to, co jest życiem, to, co jest Ewangelią, to, co jest powiedzeniem człowiekowi właśnie w tej sytuacji, w której się znalazł, również politycznej, jest nadzieja, że to, co się wydaje, że po ludzku się rozpada, bo jakaś układanka, jakiś element układanki wypadł z gry, To wbrew pozorom jest nadzieja. A tą nadzieją jest Jezus Chrystus. Jest ten, który nie przychodzi przecież po to, żeby uzdrowić Unię Europejską, czy uzdrowić jakiś układ polityczny, wojskowy, tylko przychodzi, żeby dać człowiekowi nadzieję. I nie tylko kiedyś tam na życie wieczne, ale w tym życiu, w bardzo konkretnych warunkach człowiek potrzebuje nadziei i po to jesteśmy. Chrześcijanin w świecie to jest przede wszystkim ten, który głosi Jezusa Chrystusa. Jest uczniem Jezusa, a nie kimś, kto za wszelką cenę próbuje tego Jezusa wcisnąć do polityki, do tego wszystkiego, co jest po prostu, jak to się ładnie, globalną sytuacją polityczną na świecie, ale jest kimś, kto próbuje pokazać, jeszcze raz to powtórzę, że w tej beznadziejnej sytuacji, w której się znajdujemy bardzo często, jest Bóg. I to jest Bóg z nami, bardzo konkretny gość. Podumajmy dzisiaj nad tą naszą pseudoodpowiedzialnością, która nie bierze właśnie odpowiedzialności, tylko odwleka decyzję w nieskończoność, bo wydaje się nam, że jak odwleczemy, to będziemy bardziej dojrzali, bardziej przygotowani. I podumajmy też nad tym, co nazywamy hierarchią wartości, że przede wszystkim mamy iść głosić Jezusa Chrystusa, przede wszystkim mamy głosić tego, który jest nadzieją, a nie głosić poglądy, które są okraszone Jezusem, okraszone są nadzieją, a tak naprawdę głosimy tylko i wyłącznie swoje wizje świata. Moje królestwo nie jest tego świata, bo gdyby było, to uczniowie moi biliby się o mnie. Królestwo moje jest królestwem niebieskim, jest królestwem, czyli obecnością Boga w tym świecie. A naszym zadaniem chrześcijan, ludzi ochrzczonych, również tych święconych, jest to, żebyśmy dzięki temu, że mamy oczy bardziej czułe na Pana Boga, pokazywali ludziom, mówili, tu jest Bóg, Bóg jest obecny tutaj na plantach, w sytuacji, w której się znajdujemy, jest obecny. I to jest nasze powołanie. Życzę nam wszystkim tego, żebyśmy to robili z radością, żebyśmy to robili z wiarą, żebyśmy nie zapominali, że On jest, że jest Bogiem, który nigdy się nie wyparł obecności w tym świecie. To nam się czasami wydaje, że Boga nie ma, ale dlatego, że to my Go nie widzimy. Dlatego, że nie jesteśmy już ludźmi uważnymi tak bardzo i tak bardzo jesteśmy skupieni na sobie, a nie na Nim, dlatego Go nie widzimy. Dobrego poniedziałku. Życzę Wam, pozdrawiam z krakowskich plant. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Trzymajcie się.